Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie spod katowickiego Spodka. Kolejne nasze spotkanie, w którym chcę Wam troszeczkę przybliżyć kuluary, zaplecze tego turnieju, tego wszystkiego, co dzieje się pod katowickim Spodkiem albo w katowickim Spodku. Dziś chcę Wam opowiedzieć taką historię o tunelu, który mam w pamięci właściwie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli od tego czasu, kiedy polscy siatkarze po raz pierwszy zagrali w rozgrywkach Ligi Światowej. To jest takie miejsce tutaj, gdzie ja w tej chwili stoję, gdzie podjeżdżają autokary z siatkarzami, z zawodnikami. Dzisiaj mecz Polska-Stany Zjednoczone, Polaków i Amerykanów jeszcze tutaj nie ma, bo w katowickim Spodku odbywa się w tej chwili mecz Bułgaria-Meksyk. Co ciekawe, Meksyk wygrał pierwszego seta z Bułgarami, co jest sporą niespodzianką, a reprezentanci Meksyku zebrali zasłużone oklaski i brawa. I teraz popatrzcie, tutaj jest taki tunel, z którym wiążą się moje jakieś takie bardzo fajne siatkarskie wspomnienia. Za chwilę Wam powiem, o co chodzi. Tym tunelem zawsze, również przed laty, gdzieś tam, kiedy zaczynała się Liga Światowa siatkarzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, wchodziliśmy na transmisję, kiedy komentowaliśmy kolejne mecze. Niestety, jak będę przechodzić przez ten tunel, to zrobi się troszeczkę ciemniej, bo tutaj jest mało światła. Ale dlaczego chcę Wam o tym tunelu troszeczkę opowiedzieć? Dlatego, że w dwutysięcznym roku, kiedy w katowickim Spodku rozgrywane były eliminacje do Igrzysk Olimpijskich w Sydney i tutaj właśnie biało-czerwoni rozgrywali swoje mecze, no, doszło do kilku spektakularnych spotkań, między innymi do meczu Polska-Holandia. W tamtych czasach Holandia to była drużyna jedna z najlepszych na świecie i cały czas tam mieliśmy gdzieś to w pamięci, że Polakom z pomarańczowymi będzie bardzo, bardzo ciężko. I kiedy szedłem na ten mecz, właśnie wchodząc tutaj do katowickiego Spodka tym tunelem, no to, to przeżyłem takie niesamowite odczucia związane z atmosferą katowickiego Spodka. Mieszkaliśmy tutaj w katowickim Spodku w hotelu. No i każdego dnia, tak jak ja teraz, wychodziliśmy z tego hotelu tutaj o tymi drzwiczkami i wchodziliśmy, i wchodziliśmy tutaj do tego tunelu. Tutaj nie ma za dużo świateł, ale, ale mimo wszystko chyba, chyba mnie widać, więc słuchajcie, wchodząc do tego tunelu zawsze było słychać taki szumek gdzieś tam dalej. O, teraz może wam pokażę, za moimi plecami są kolejne drzwi, prawda? I za tymi drzwiami już się bezpośrednio wchodzi do katowickiego Spodka, na halę meczową. I zawsze jak wchodziliśmy do katowickiego Spodka, to już tutaj był taki szmerek, taki szumek, ale człowiek jeszcze tak naprawdę nie wiedział, co tam się może wydarzyć. I teraz, zanim was dalej poprowadzę w tej historii, to chcę wam jeszcze coś tutaj pokazać. Wejdziemy do takiego tuneliku, w którym znajdują się Szatnie siatkarskie. Tutaj właśnie niektóre reprezentacje, jak przyjeżdżają, to udają się na, <laughs> no, udają się na przygotowania przed meczem, wchodzą do szatni, tam ostatnie odprawy się odbywają. No i w takich miejscach właśnie te ostatnie minuty przed spotkaniami spędzają. Zobaczcie, tutaj mamy szatnię reprezentacji Polski. Tak się zastanawiam, czy tu można zajrzeć? Niestety szatnia jest zamknięta. Wiecie, jak to jest w sporcie. Szatnia jest dostępna tylko dla zawodników, dla trenerów, ewentualnie jakichś bliskich osób związanych z reprezentacją na danym turnieju. No więc do tej szatni nie możemy wejść, ale w tej szatni jeszcze tak naprawdę nie ma naszych siatkarzy, ale chciałem wam pokazać to miejsce, bo to jest taki słynny tunelik. Tutaj zresztą są też toalety i w trakcie tam iluś lat pracy komentatorskiej czasami jak się e, trzeba było udać tam, gdzie król piechotą chodzi, to można było spotkać na przykład siatkarzy i z nimi króciutko porozmawiać, jak tam, jak tam forma, czy jest zdrowie i tak dalej, i tak dalej. O, widzicie, tutaj jest na przykład pokój dla sędziów, którzy też mają swoje pomieszczenie i tutaj się przygotowują do spotkania, które mają poprowadzić. Tutaj też, o proszę, sędziowie międzynarodowi, wszystko pięknie, ładnie. No dobra, ale wracamy do tego tunelu i teraz chcę wam opowiedzieć o tym tunelu dalej. E, idąc wtedy w dwutysięcznym roku komentować e, i pracować przy meczu e, Polska-Holandia, czyli meczu reprezentacji naszych siatkarzy z ówczesnymi gwiazdami, bo przypomnę wam tylko, że Holendrzy to była ścisła światowa czołówka, a na wcześniejszych Igrzyskach Olimpijskich przed Sydney w Atlancie zdobyli złoty medal. No i tam byli fantastyczni zawodnicy: Richard Schuil, Guido Goertzen, Peter Blangé czy Bas van de Goor i jego brat. No i ta ekipa przyjechała walczyć o kwalifikację olimpijską do Sydney, właśnie tutaj do katowickiego Spodka. No i ten mecz zapowiadał się ekscytująco. Wiadomo było, że na kibiców polscy siatkarze mogą liczyć i oni na pewno się pojawią tutaj na tej arenie, ale tak jak wam mówiłem, jak tutaj się dochodziło do tej hali, to jeszcze był, panował taki szmerek. Natomiast jak już zbliżaliśmy się do tego wejścia, to czułem już taki ten szum był coraz większy, coraz większy, coraz większy. I powiem wam, że doktor Maroń, który tutaj obok mnie jest. Dzień dobry, doktore.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Doktorze, opowiadam teraz o dwutysięcznym roku Polska-Holandia. Pamiętamy, pamiętamy te czasy.
Pamiętam.
Było głośno, nie?
Ale jeszcze bardziej pamiętam twoje czasy, nasze czasy w Patras, jak żeśmy siedzieli.
Ach, no w Patras. O Patras teraz nie będziemy mówić. Dobra, ja opowiadam dalej o... Ja opowiadam dalej o, tej Holandii. I tutaj, zbliżając się do tych drzwi, przeżyłem coś niezwykłego. Kiedy otworzyłem te drzwi, uderzyła we mnie totalna fala dźwięku i taka ściana biało-czerwonych e, sektorów wypełnionych po brzegi polskimi kibicami. To było istne szaleństwo, naprawdę. E, Byłem w następnych latach na wielu imprezach, na wielu meczach, ale tamto wydarzenie jakoś zapadło mi w pamięci, bo naprawdę działo się bardzo dużo. Teraz jak tutaj wyjdziemy, to od razu tych trybun nie zobaczymy, bo tutaj to wejście jest troszeczkę zastawione. Będzie teraz głośniej, bo Meksyk gra z Bułgarią, ale chcę wam pokazać, jaka jest różnica w dźwięku, prawda? Teraz jest już głośno i teraz już słychać, że gra muzyka, że są kibice i no i to jest, to jest ta atmosfera katowickiego Spodka, ale to nie jest to, kiedy gra reprezentacja Polski. E, tutaj kibiców za dużo jeszcze nie ma, e, ale właśnie wtedy, w dwutysięcznym roku, te trybuny były wypełnione po brzegi i tu było biało-czerwono, było szaleństwo. Ja wam tylko e, przypomnę, że wtedy Polacy pokonali Holendrów trzy do jednego. Robiłem po tym meczu wywiad z trenerem Ireneuszem Mazurem, który tak naprawdę, już, już, już się udaje stąd, który tak naprawdę nie mógł uwierzyć w to, że to spotkanie zakończyło się wygraną naszej reprezentacji, więc było to niezwykłe osiągnięcie, szaleństwo, wszyscy szczęśliwi. Sam turniej nie był dla nas udany, bo niestety nasza reprezentacja nie zakwalifikowała się do Igrzysk Olimpijskich, no ale tamten sukces zrobił wrażenie na wszystkich i na pewno też jakoś rozpropagował jeszcze dodatkowo polską siatkówkę i w naszym kraju, i na świecie. Więc to jest taka krótka historia związana z tym tunelem, który naprawdę no, swoje widział i przeżył. I tutaj za każdym razem, kiedy polscy siatkarze szykują się do meczu, wychodzą z szatni, to właśnie pokonują ten tunel i tutaj ta fala dźwięku i to szaleństwo kibiców zawsze ich wita, uderza i myślę, że już żadnej innej mobilizacji wtedy nasi reprezentanci po prostu nie potrzebują. To taki kolejny krótki meldunek z kuluarów Mistrzostw Świata w piłce siatkowej mężczyzn rozgrywanych w katowickim Spodku. Trzymajcie się, no i trzymamy kciuki za wynik w meczu Polska-Stany Zjednoczone, bo to już jest mecz, w którym poznamy prawdziwą siłę i moc i możliwości naszej reprezentacji. Amerykanie to jeden z kandydatów do medalu, tak jak reprezentacja Polski.